Wartość prędkości pierwszej kulki, ta końcowa, tylko jej współrzędna wektora prędkości końcowej pierwszej kulki. Ale ponieważ tu podnosimy, podnosimy do kwadratu tą prędkość, to nie ma znaczenia, czy tu wstawiamy wartość wektora, czy współrzędną wektora, bo i tak ten minus ulegnie redukcji, więc już pomijam ten minus, bo i tak by się został zredukowany, czyli to jest jedna trzecia, jedna trzecia V zero jeden. No taka, taka jest wartość tej prędkości pierwszej kulki, końcowej prędkości pierwszej kulki. No ta ujemna współrzędna to tylko mówi o tym nam, że porusza się ona przeciwnie do wybranego zwrotu osi tej pomocniczej, czyli w lewą stronę u nas. No to wstawiamy teraz to do wzoru, podnosimy do kwadratu, no będzie jedna, jedna trzecia do kwadratu jest jedna dziewiąta i jeszcze dzielimy przez dwa, to będzie jedna, jedna osiemnasta, czyli M V zero jeden kwadrat przez osiemnaście. No teraz obliczamy tą bezwzględną wartość zmiany energii kinetycznej pierwszej kulki, no ponieważ ona zmniejszyła swoją energię kinetyczną, więc musimy od większej wartości odejmować mniejszą. Większa jest ta, ta początkowa, widzimy, że to jest, to jest większa od tej. To jest jedna druga razy M V zero jeden do kwadratu, to jest jedna osiemnasta razy M V zero jeden do kwadratu, więc większa jest ta od tej, więc odejmujemy od tej wielkości tą. No to wstawiamy. Wyłączamy to, co jest wspólne. Różnica ułamków tu będzie, czyli to jest inaczej dziewięć osiemnastych, dziewiątki odejmujemy, dziewięć minus jeden to jest osiem, osiem osiemnastych to są cztery dziewiąte. Więc cztery dziewiąte M V zero jeden kwadrat. I taka jest zmiana energii kinetycznej, bezwzględna wartość zmiany energii kinetycznej pierwszej tej kulki. A teraz zapytamy się, jaką część ta zmiana stanowi jej energii kinetycznej początkowej. No to trzeba podzielić teraz tą zmianę przez energię kinetyczną. No i też tu dodajmy początkowe jeszcze. O. Przez energię kinetyczną pierwszej kulki początkową, czyli to, co tu mamy, dzielimy przez energię tą, o, tą energię dzielimy. To dzielimy, oczywiście to M V zero jeden kwadrat ulegnie skróceniu, zostanie cztery dziewiąte przez jedna druga, to jest inaczej cztery dziewiąte jest dwie pierwsze, to jest inaczej osiem dziewiątych, czyli osiem dziewiątych swojej energii ta kulka pierwsza straciła i tyle przekazała kulce drugiej, bo ta energia kinetyczna nie, nie ginie, zachowuje się, czy nie ulega zmianie suma energii tych kinetycznych, tych dwóch kulek w czasie tego zdarzenia. No to pierwsze zadanie można potraktować jako rozwiązane. Teraz idziemy dalej. Teraz zadanie następne to będzie trzy kropka cztery kropka sześć ze strony tej samej, czyli zadanie trzy kropka cztery kropka sześć, strona sto czterdzieści jeden, tak samo. No musimy jak zwykle to pokazać, treść zadania.
O, tu na samym dole jest, no przepraszam, nie, sześć, to nie, jak sześć to jeszcze nie zacząłem od tego zadania. O, to tu jeszcze jest tak, tu mamy zadanie. Dwie metalowe kulki zawieszono na cienkich, równoległych niciach o długości L równa się dwie dziesiąte metra, także stykały się ze sobą. Mniejszą z nich odchylono do poziomu, do, mniejszą z nich odchylono do poziomu zawieszenia, czy o dziewięćdziesiąt stopni, i puszczono swobodnie. Po zderzeniu każda z kulek wzniosła się na taką samą wysokość. Oblicz prędkość mniejszej kulki tuż przed zderzeniem oraz jej masę. Czy tej pierwszej, tą mniejszą to oznaczymy jako, jako pierwszą. Jeżeli masa większej kulki M dwa równa się sześć setnych kilograma. Załóż, że zderzenie było sprężyste. Skorzystaj ze wzorów na prędkość kul po zderzeniu sprężystym. Na rysunku to się wszystko zaraz wyjaśni. Z dwóch części się składa zadanie, więc wypiszmy sobie dane, zadanie trzy kropka cztery kropka sześć strona sto czterdzieści jeden i dane długość. Długość tej nici, na której zawiesiliśmy te kulki, to jest dwie dziesiąte metra. Masa tej drugiej kulki, która wcześniej spoczywała i tak wisiała na tej, na tej nitce, to jest sześć setnych kilograma. G tu przyjmiemy dziesięć metrów na sekundę do kwadratu. Szukamy prędkości kulki, no właśnie, to mamy teraz dwie, dwie kulki, tak? I teraz początkowo obie tak wisiały do, do dołu. Teraz tą kulkę pierwszą razem z nitką odchylono do tej, tej pozycji, puszczono i ta kulka spadała i tu tuż przed zderzeniem miała pewną prędkość, uderzyła w kulkę tą drugą i po zderzeniu ta kulka podniosła się na pewną wysokość i ta kulka się odbiła w drugą stronę i też się na tą samą wysokość się odbiła. Czyli, czyli na końcu te kulki gdzieś tu są na tej samej wysokości. No i pierwsza część to jest obliczenie prędkości tej kulki M jeden tuż przed uderzeniem w tą kulkę. No to skorzystamy z zasady zachowania energii mechanicznej, czyli założymy, tu narysujemy oś wysokości, względem której będziemy określać energię potencjalną i dla, ponieważ wybór poziomu zerowego jest dowolny, to wybieramy dla własnej wygody, wybieramy poziom zerowy energii potencjalnej na poziomie środka masy tej kulki, gdy jest w położeniu tym najniższym.
Wtedy, wtedy jej energia potencjalna tu na końcu będzie równa zero, bo będzie M razy G, M jeden razy G razy H, a H będzie równe zero, czyli, czyli energia potencjalna tej pierwszej kulki w tym położeniu będzie równa zero. To znaczy, że energia teraz mechaniczna początkowa jest równa końcowej. Tu ciało spoczywa, więc nie ma energii kinetycznej, ma tylko energię potencjalną, a tu ciało ma energię kinetyczną i ze względu na wybór poziomu zerowego nie ma energii potencjalnej. Ale to tak naprawdę mógłbym teraz właściwie porównać teraz energię potencjalną początkową z energią kinetyczną końcową, to zaraz to, to robię właśnie. O, więc tu energia potencjalna pierwszej kulki zamieni się na energię kinetyczną. Chodzi w tym miejscu, będzie energia kinetyczna. I porównuję wzór na energię potencjalną, to jest M jeden G H, ale nasze H dla tej kulki to jest, to jest ta współrzędna, to skoro długość nici jest L, to odtąd dotąd to mamy też L, czyli jak tu jest zero, to współrzędna na osi H w tym miejscu jest L. Czyli, czyli energia potencjalna kulki pierwszej to jest M jeden, M jeden razy G razy L, a energia kinetyczna jej tu na samym dole będzie M jeden V jeden kwadrat przez dwa, gdzie V jeden jest tą prędkością tej kulki tu tuż przed uderzeniem w tą kulkę drugą. I przekształcamy wzór. M jeden się zredukuje, jak podzielimy obie strony, mnożymy przez dwa, bierzemy pierwiastek, wstawiamy wartości, tu, tu wypiszemy dane, są te dane wypisane, czy nie są wypisane? No są. Dane są wypisane, tak? I wstawiamy te wartości do naszego wzoru. I te dane specjalnie tak dobrano, żeby łatwo się liczyło, no bo teraz będzie dziesięć razy zero przecinek dwa to będzie dwa, dwa razy dwa cztery, pierwiastek z czterech to jest dwa, a jednostki to będzie metr razy metr, metr do kwadratu przez sekundę kwadrat i z pierwiastka wyjdzie metr na sekundę. Ale gdy mógłbym tak powiedzieć i wydaje się, żeby wszystko wyjaśnił, ale nie jest to pełne wyjaśnienie, bo jest pytanie, dlaczego, dlaczego w ogóle możemy stosować tu zasadę zachowania energii mechanicznej. Więc przypomnę, że, że zasada zachowania energii mechanicznej wynika z tej zależności, że zmiana energii mechanicznej równa jest pracy siły zewnętrznej. No, a siły zewnętrzne to były wszystkie siły oprócz siły grawitacji. Przynajmniej taka była, dokładnie mówiąc, to, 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 powinno, to jest trochę inna definicja, to są wszystkie siły oprócz sił, z którymi powiązane są definicje energii potencjalnych. No właśnie siłą grawitacji jest powiązana definicja energii potencjalnej, dlatego nie traktuje się ją jako siły zewnętrznej, ponieważ ona jest uwzględniana tam w tej energii mechanicznej. No ale tu w czasie tego ruchu tej kulki, na kulkę jednak działa siła zewnętrzna. Tą siłą jest siła, jaką nitka działa na tą kulkę.
Dlaczego jednak uważamy, że energia mechaniczna nie ulega zmianie? No przecież jest ona równa pracy siły zewnętrznej. A to dlatego, że, że rzeczywiście działa ta siła zewnętrzna, ale ta siła zewnętrzna działa zawsze, w, ta nitka może ciągnąć tylko, więc w każdej pozycji ta, ta siła działa w kierunku tego, tego miejsca, miejsca yy, zaczepienia tej nici. I ta siła ze strony nitki działającej na kulkę, ona jest prostopadła do prędkości, a więc również do przemieszczenia. A, a siła prostopadła do przemieszczenia nie wykonuje pracy. W pracy występuje kosinus kąta między siłą i przemieszczeniem. No to kosinus dziewięćdziesięciu stopni jest równy zeru i dlatego można stosować tu zasadę zachowania energii mechanicznej, ponieważ y, działa siła zewnętrzna, to jest ta siła, jaką nitka działa na kulkę, ale ta siła tworzy z przemieszczeniem kąt zero, yy, przepraszam, dziewięćdziesiąt stopni, czyli kosinus tego kąta jest równy zero i ta siła nie wykonuje pracy. No to, to, to jest to dodatkowe wyjaśnienie. I pierwszą część zadania rozwiązaliśmy. Prędkość tej kulki pierwszej tuż przed uderzeniem będzie równa, równa właśnie dwa metry na sekundę. A teraz druga część, właśnie po, po, zderzeniu, po, po zderzeniu kulki uzyskają prędkości U jeden i U dwa. No właśnie, więc zderzą się i teraz kulka, kulka ta druga uzyska prędkość, czy i kulka druga odbije się od tej kulki pierwszej i też uzyska tuż po, po zderzeniu prędkość do góry. I potem y, kosztem tej energii, czy energię kinetyczną uzyskają. I teraz kosztem tej energii kinetycznej kulka ta y, druga, y, czyli razem z nitką odchyli się, czy ta nitka odchyli się o pewien kąt i ta kulka znajdzie się na pewnej wysokości H i ta kulka razem z nitką się, nitka się odchyli i kulka się tu zatrzyma gdzieś na pewnej wysokości i te, ta wysokość, na której się kulki zatrzymają, będzie według treści zadania taka sama. To jest to istotne. Czyli energia kinetyczna kulki drugiej zamieni się w energię potencjalną, energia kinetyczna kulki pierwszej zamieni się później na energię potencjalną, bo się zatrzymają. No to zapiszmy, zapiszmy ten warunek, czyli energia kinetyczna kulki pierwszej, pierwszej, to jest taką energię kinetyczną będzie miała tuż po, po zderzeniu, bo jeden to jest ta prędkość, prędkość kulki po zderzeniu i nie jest istotne, czy to jest współrzędna prędkości, czy, czy jej wartość, bo do kwadratu podnosimy. Jest, zamieni się w całkowicie na energię potencjalną, gdzie H jest tą wysokością, na którą się te kulki wznio-, wzniosą. Nie piszę H jeden, ponieważ ta wysokość, na którą się obie kulki wzniosą, jest taka sama, więc nie piszę tu indeksów. M jeden, bo to jest masa pierwszej kulki razy G razy H. To jest M jeden razy U jeden do kwadratu przez dwa. I po przekształceniu prostym M jeden się skraca, widzimy, że od masy to nic nie zależy i uzyskamy wzór na, to, na prędkość tej kulki, kulki kulki pierwszej, pierwszej po zderzeniu, po zderzeniu wartość prędkości tej pierwszej kuli to będzie pierwiastek z M G, M G H. Zaraz się okaże, po co to robimy. Teraz to samo powtarzamy dla drugiej kulki. Cała, to jest jej energia kinetyczna tuż po zderzeniu, bo uzyska taką prędkość i, i taką energię kinetyczną i potem jak będzie ta kulka się do góry, do góry poruszała, to wtedy się zatrzyma, czyli cała jej energia kinetyczna zamieni się w energię potencjalną. Czyli, czyli ta cała energia kinetyczna zamieni się w energię potencjalną, a wzór na energię potencjalną to jest masa danej kulki, czy M dwa razy G razy wysokość, na jaką się ona wzniesie, czyli właśnie współrzędna tej współrzędna wysokości na tej naszej osi H, ponieważ wybraliśmy tu poziom zerowy, no to ta, jeżeli się wzniesie o H, to również ta współrzędna na osi wysokości będzie równa H, czyli i też nie piszę indeksu, ponieważ jest powiedziane, że wzniosą się na taką samą wysokość, czyli to H i to H jest takie same. No i teraz przekształcamy ten wzór, obliczamy z tego U dwa i okazuje się, że to U dwa jest równe pierwiastek z dwa G H, dokładnie to co tu, czyli widzimy, że, że warunkiem na to, żeby te kulki się wzniosły na tą samą wysokość, jest to, aby ich prędkości na początku były takie same. I widzimy, że, że w polu grawitacyjnym ten ruch nie zależy od masy właśnie. To jest, to jest bardzo istotna cecha pola, pola grawitacyjnego. Ale tu jest istotne, że, że, właśnie, że, że w tym wzorze, w powyższym równaniu U jeden i U dwa są wartościami prędkości, bo zaraz, zaraz będzie problem się pojawi z, z tym, czy coś jest współrzędną, czy, czy wartością wektora. Bo wartości wektora są dodatnie zawsze, a współrzędne mogą być dodatnie i ujemne. Więc na razie tylko stwierdzamy, że wartości tych prędkości tuż po, po zderzeniu są takie same. Wynika to z faktu, że wzniosą się na tą samą wysokość. No to bo porównaliśmy tę energię właśnie kine, kinetyczną i potencjalną, to, to to samo i wyszło nam z tego, że wartości prędkości obu tych kul muszą być takie same. Oto idziemy dalej. To teraz, teraz właśnie, żeby wykorzystać wiedzę naszą o wartościach tych prędkości, muszę to gdzieś odłożyć. Muszę skorzystać, skorzystać ze wzoru na współrzędną prędkości pierwszej kulki po zderzeniu i współrzędną prędkości drugiej kulki po zderzeniu, aby później te porównać, znaleźć związek, znaczy wykorzystać moją wiedzę o, o tym, że wartości tych prędkości są takie same. Ale uwaga, jeżeli wartości tych prędkości U jeden i dwa to są takie same, to jaki jest związek między ich współrzędnymi? Teraz w tym wzorze U jeden i U dwa to nie są wartości, to są współrzędne tych wektorów, yy, współrzędne końcowych Znaczy prędkości pierwszej i drugiej kulki. To jeżeli te wektory są przeciwnie skierowane, to współrzędna jednej z tych kulek jest, różni się z, tylko znakiem od współrzędnej tej kulki pierwszej, tak? No to jeszcze to, to nie wiem, czy widać. Czyli, czyli współrzędna kulki drugiej jest równa współrzędnej kulki pierwszej wziętej ze znakiem minus, bo jedna współrzędna jest dodatnia, druga jest ujemna, ich wartości, yy, wartości prędkości są takie same, co wykazaliśmy, no więc współrzędne różnią się znakiem, bo, bo, bo yy, współrzędna wektora przeciwnego do osi tej, względem której współrzędne określamy, jest równa minus wartości prędkości, a współrzędna wektora prędkości zgodnego z osią to naszą tą pomocniczą jest równa plus wartości yy, prędkości. Więc związek między współrzędnymi będzie taki. U jeden równa się minus U dwa.